Dzień dobry, witam serdecznie w patchu dziewięć zero. Czy zmiany przyniosły coś dobrego? Czy gra wygląda lepiej? Czy gra się lepiej? No, po tym jak czytając na forach, forum World, World, World of Tanks, no jak widać nie za bardzo dobrze to wyszło i bardzo dużo ludzi odgraża się tym, że odejdzie. Niektórzy nawet napisali, że grę usunęli. Amatorstwo straszne znowu ze strony W G, że wina nie leży po ich stronie. I pokażę wam, jak u mnie to chodzi na komputerze. Nawet nie wiem, czy to jest średnia klasa, Radeon sześćdziesiąt cztery giga RAMu D D R trzy, <clears throat> procesor trzy rdzenie, trzy gigaherce, Phenom, nie, nie Phenom, albo i Phenom jakiś, nie wiem dokładnie. Tak więc, no, zobaczmy, w tej chwili mam trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści F P S-ów. Jednak z tego, co zauważyłem, mam dosyć częsty problem przy trybie snajperskim, gdzie oddaję strzał, po prostu mi się haczy i mam ustawione praktycznie na maksa grafikę. Tam jedynie coś z cieniami mam obniżone lekko, ale tak to jest wszystko na maksimum. I co dziwne jest to, że na kombajnach, na naprawdę dobrych maszynach gra nie chodzi dobrze, a na słabszych komputerach u niektórych jest wzrost F P S-ów. Nie wiem, od czego to zależy. Jednak głupotą jest wprowadzać takie zmiany na starym silniku graficznym, dlatego że no właśnie wychodzą takie cyrki, jak wychodzą. A jeśli chodzi o forum, to po meczu pokażę wam graczy, którzy mają po czterdzieści tysięcy bitew. Nawet ktoś z Sarmatów się wypowiedział, że po prostu jest to szmelc, gówno. No, ludzie, którzy kochali Wota, od Wota będą odchodzić. Strzał w kolano, nie powiedziałbym, raczej w palec, bo tych kolan nie wystarczyłoby, bo co patch praktycznie jest jakiś burdel. No i tutaj nie będę grał jakoś super, żeby wam pokazać po prostu, jak wygląda to u mnie. O, była mikrościnka przy odgłosie wybuchu. Teraz tak. O, znowu mikrościnka przy wybuchu. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ja to odczuwam. <clears throat> Zobaczymy w trybie snajperskim, czy też mi wyjdzie ten babol. O właśnie. Jak było widać. Przy strzale Zobaczymy jeszcze raz. Ja mówię, to jest gra testowa, tak więc ja nie będę tutaj kombinował. Bo chcę wystrzelić jeszcze raz. <clears throat> O, masakra jest z grą. O, jak mi przykro. No właśnie, są jakieś mikrościnki, bynajmniej u mnie, ale gra jako tako chodzi w miarę. Co mapa trzydzieści czterdzieści pięć F P S-ów. Oczywiście to tylko na dwóch czy trzech mapach sprawdziłem, na, na reszcie nie, dlatego że nie, najzwyczajniej, jak mówiłem, nie gram w to, jedynie tam jakąś jedną, dwie bitwy dziennie. No i przejdziemy do forum, zobaczycie, co się na tym forum dzieje i z taką polityką, z takimi babolami. Nie, nie wróżę naprawdę Wargamingowi na dłuższą metę trzymania u siebie graczy. Tak więc przejdziemy do forum. Dobrze, więc jesteśmy na forum, gdzie dzieje się naprawdę ładnie. Zobaczcie, Charley nawet się wypowiada, gość, który ma czterdzieści tysięcy bitew. To dobrze, że ty nie odczułeś twój plus, ale jakbyś czytał temat uważnie, to zauważyłbyś, że sporo ludzi, którzy wcale nie grają na kalkulatorach, mają problemy z F P S-ami. Jak ktoś wczoraj miał sześćdziesiąt, a dzisiaj dwadzieścia pięć na tych samych ustawieniach, to coś jest nie tak, dlatego się właśnie nazywa zła optymalizacja. Ehm, dalej jedziemy. <clears throat> Według mnie ta wersja to kpina. To jest gość tysiąc bitew. Yy, czy też macie przeskoki na minimapie? Yy, tutaj jest, a to jest kontrybutor, a no tak, to to jest wszystko w porządku zawsze u nich. Yy, ja mam ścinki przy wy-, wyspotowaniu czołgów, też mam ten problem. Ja jednak nie za każdym razem, ale jednak jest. Spadki F P S-u piętnaście klatek, szesnaście klatek. Kolejny, który twierdzi, że wina mojego sprzętu, pytam się, skoro na patchu osiemnaście dało się normalnie grać. No i kolejna dobra wypowiedź. Ehm, co jeszcze? trzydzieści wywal podczas bitwy nie można wejść do gry, dopóki się nie skończy, bo cały czas wywala do pulpitu. No i to epickie losowanie. Dobra, teraz przejdziemy do tematu kolejnego. To był patch, a nie, to jest chyba to.
Wczoraj napisany. Zgodnie z moimi przewidywaniami patch dziewięć zero i tak dalej. Osoba z czadu dwójki, trzynaście tysięcy bitew. Jestem przeciw. Jest naprawdę masa negatywnych komentarzy. Oczywiście ktoś się znajdzie, że a u mnie jest dobrze. No to dobrze, ale to nie znaczy, że u wszystkich jest dobrze i trzeba drugą osobę no niestety zrozumieć i rozwiązywać problemy, a nie zwalanie winy na komputer, czy to nie jest wina Wargamingu, nie, nie leży po ich stronie. No, bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Gdzie to było? Wywala do pulpitu. Aktualizacja dziewięć zero. Nie mogę się połączyć z serwerem. Spadek F P S w wersji dziewięć zero. Zobaczcie, jakie ludzie mają kompy. No nie wiem. Gość z D P A E, Dywizjon Pancerny Andersa, Hallak i, i spółka. Gdzieś ktoś jeszcze się wypowiadał z Sarmatów, też gość, który miał za trzydzieści tysięcy bitew. Tak więc możecie sobie poczytać, bo naprawdę warto. I naprawdę nie wróżę Wargamingowi takiej przyszłości, że co patch, oni chcą rewolucję robić, a robią naprawdę z gry szajs, no bo inaczej tak się nie można, nie można tego nazwać. Jakiś bugi celownik, to nie wiem co to jest. Coś takiego. Nie mam pojęcia. Ale jednak jest masa zgłoszeń. Oni nawet nie nadążają odpisywać skopiuj wklej. <laughs> To niestety. No i wypowiadajcie się, co, co sądzicie o patchu dziewięć zero, czy macie jakieś problemy, czy, czy mogą być te problemy spowodowane. Oczywiście chodzi tutaj o e, może nie, no o op-, opinię głównie, e, co sądzicie e, i tak dalej, e, ale, ale nie, nie najeżdżajmy się tam nawzajem, czy, czy nie najeżdżajmy znowu na tego World of Tanks, bo e, wida-, widać nie ma po co najeżdżać, bo oni sobie sami krzywdę robią takim postępowaniem, albo po prostu nieudolnością programistów, grafików. No i czekamy. Kto czeka, to czeka oczywiście do otwartej bety W T G F. Tak jak mówiłem, koniec maja, połowa czerwca, oby tak się stało. Oj, nie wiem, czy serwery w G F wytrzymają napór graczy z WOTA, którzy uciekną z tego. Dobra, dzięki bardzo, na razie.